Opracowywanym przez mój zespół zagadnieniem są antywłamaniowe bramy segmentowe i uchylne o budowie hybrydowej i wielowarstwowej. Garaż to miejsce, w którym przechowujemy nie tylko samochód, ale i rzeczy, które mogą stanowić atrakcję dla złodzieja. Aby nasz garaż mógł oprzeć się złodziejowi, konieczne jest nie tyle dobre zabezpieczenie, ale przede wszystkim jego odpowiednia konstrukcja. Technologia rozwijana w ramach projektu Inkubator Innowacyjności cztery zero pozwoli osiągnąć klasę, w której brama będzie odporna na przecięcia, nie ulegnie wyważeniu przez minimum pięć minut, a jej sforsowanie będzie wymagało zastosowania cięższego sprzętu. Dzięki zastosowaniu powłoki z tworzywa sztucznego otrzymanej w technologii wysokotemperaturowego prasowania, ryzyko rdzewienia, wnikania kurzu i korozji jest ograniczone do minimum. Korzyścią wynikającą z potencjalnego wdrożenia wynalazku do produkcji będzie zapewnienie uniwersalnej konstrukcji bramy uchylnej segmentowej, odznaczającej się skuteczną ochroną przed wierceniem czy piłowaniem. Opracowane rozwiązanie będzie przystosowane do zastosowań zewnętrznych o pogrubionym korpusie i wzmocnionym pałąku, dzięki czemu będziemy mogli powiedzieć, że jesteśmy bezpieczni.